W ostatnich miesiącach nazwisko Yari Carrisi ponownie przyciągnęło uwagę opinii publicznej. Wszystko zaczęło się, gdy muzyk opublikował, a następnie usunął relację na Instagramie, na której obok zdjęcia Ala Bano i Loredany Lecciso widniał krucyfiks, a towarzyszył jej komentarz: „Szef nie może się doczekać”. Krótka wiadomość, ale wystarczająca, by wywołać falę debat, interpretacji i opinii. Treść, która zniknęła w ciągu kilku minut, została już przechwycona i udostępniona tysiące razy. Dla wielu nie był to zwykły atak, sygnał, że coś głębokiego, starego i nigdy do końca nierozwiązanego powraca. To nie był pierwszy raz, kiedy Yari wyraziła dezaprobatę wobec partnera ojca. W poprzednich wywiadach otwarcie przyznała, że jej kariera muzyczna również została zahamowana przez medialną ekspozycję rodziny i wewnętrzne napięcia. Debata w mediach społecznościowych ma jednak inny wydźwięk. Jest natychmiastowa, publiczna i niekontrolowana. A kiedy wypowiada ją jedno z dzieci kultowej pary, Ala Bano i Rominy Power, nieuchronnie wywołuje poruszenie. Wybór tak jasnego sformułowania wywołał pytania, które do dziś krążą w internecie. Dlaczego teraz? Co ponownie rozpaliło tę niechęć? Czy to odosobniony incydent, czy też oznaka bardziej napiętej atmosfery rodzinnej niż mogłoby się wydawać? Reakcje były błyskawiczne. Gazety i specjalistyczne portale internetowe donosiły, że Loredana była głęboko poruszona tym gestem, zwłaszcza że został on ujawniony publicznie i w czasie, gdy sytuacja rodzinna wydawała się uspokoić. W Cellino San Marco, według niektórych źródeł, atmosfera wróciła do normy, choć relacje są bardziej napięte niż zwykle. Co ciekawe, pomimo zamknięcia publikacji, dyskusja nie ucichła. Wręcz przeciwnie, ożywiła powracający temat plotek w kraju. Złożoną relację między Yari a partnerem jej ojca. Relację, która nigdy nie została w pełni zdefiniowana, naznaczoną epizodami, zawoalowanymi komentarzami, przesłuchaniami i długimi okresami znaczącego milczenia. I tu historia robi się jeszcze ciekawsza. Nie mówimy tu o prostych niechęciach czy nieporozumieniach, ale o dynamice rodzinnej, która przez lata była obserwowana z zewnątrz, bez znalezienia jednoznacznego wyjaśnienia. Każdy drobny znak jest analizowany jak klucz do większej układanki. Wprowadzenie Rominy Junior do historii, postaci często dyskretnej i mniej publicznie zaangażowanej w konflikt, dodaje jej kolejny poziom złożoności.
Wielu zastanawia się, jaki wpływ może mieć na nią ten nowy rozdział napięcia, biorąc pod uwagę jej emocjonalny związek z konfliktem i jej pośrednią pozycję w dynamice trwającej od dziesięcioleci. Ta historia to nie tylko plotki. To najnowszy fragment splątanej sagi rodzinnej, opowieści o uczuciach, rywalizacji i konflikcie tożsamości na oczach całych Włoch. Rozdział, który, sądząc po reakcjach w internecie, może zwiastować znacznie poważniejsze wydarzenia. I teraz pytanie nasuwa się spontanicznie. Co tak naprawdę kryje się za tym usuniętym postem? Czy to był impuls, prowokacja, czy znak, że relacje znów się pogorszyły? Pozostańmy tutaj, ponieważ w kolejnych sekcjach przeanalizujemy, co wydarzyło się wcześniej, co na nowo rozpaliło iskrę i jaką rolę tak naprawdę odgrywają bohaterowie tej historii. Aby zrozumieć kruchą atmosferę otaczającą tę kwestię, konieczne jest przypomnienie kluczowych momentów, które ukształtowały relacje między Yari Carrisi i Loredaną Lecciso. Relacja, która przez lata była wielokrotnie wystawiana na publiczną krytykę, często bez zgody protagonistek. I to właśnie w tej interakcji między życiem prywatnym a narracją medialną tkwi źródło wielu napięć. Jeden z pierwszych widocznych punktów tarcia sięga czasów, gdy Albano i Romina Power przeżywali długo oczekiwany powrót do kariery artystycznej. Yari, która zawsze łączyły artystyczne i emocjonalne więzi z matką, wielokrotnie wyrażała swój wielki entuzjazm dla tego zawodowego odrodzenia, wypowiadając się publicznie w pozytywny sposób. Jednocześnie Loredana musiała zmagać się z rosnącą presją mediów, często przedstawiana w gazetach i talk show jako trzecie koło uwozu w i tak już skomplikowanej sytuacji. Ta narracja, zdaniem wielu komentatorów, dodatkowo napięła relacje rodzinne. I tu właśnie historia przybiera znaczący zwrot, gdy wizerunek publiczny zaczyna wpływać na prywatne reakcje. Z biegiem czasu Yari opublikowała więcej niż jedno oświadczenie, w którym wyraziła pewien dyskomfort związany z pewnymi decyzjami komunikacyjnymi dotyczącymi jej występów telewizyjnych. Nie były to bezpośrednie ataki, a raczej refleksje, które wielu fanów zinterpretowało jako oznaki głęboko zakorzenionego niepokoju. Nawet zarządzanie wystąpieniami publicznymi, często podzielonymi między dwa bloki rodzinne, przyczyniało się do podtrzymywania napiętej atmosfery. Z jednej strony tych, którzy popierali kultowy powrót Albano i Rominy, z drugiej tych, którzy utożsamiali się z nową rzeczywistością rodzinną zbudowaną z Loredaną. Przez lata narracja medialna oscylowała między zbliżeniem, wyciszeniem, częściowymi wyjaśnieniami a długim milczeniem.
Każde publiczne oświadczenie było analizowane przez opinię publiczną, jakby zawierało ukryty przekaz. A jednym z elementów, który zawsze budził kontrowersje, była niestabilna równowaga między dwoma światami – emocjonalnym i zawodowym. Dwoma wszechświatami, które w przypadku rodziny Carrisi nigdy nie były całkowicie oddzielne. Kiedy Yari opublikowała tę wiadomość, która później została usunięta, po prostu ujawniła lata napięć, które społeczeństwo odczuwało, ale rzadko wyrażało je tak otwarcie. Internet natychmiast powiązał ten gest z długą serią wcześniejszych incydentów, tworząc mozaikę, która ponownie otworzyła pytania, które zdawały się być skrywane. Wielu fanów wspominało dawne wywiady, fragmenty programów telewizyjnych i momenty, w których obie strony rodziny wyrażały sprzeczne poglądy. Nie ma potrzeby fantazyjnych rekonstrukcji. Wystarczy zaobserwować, jak przez lata obie narracje rodzinne pozostawały równoległe, czasem bliskie, ale rzadko całkowicie splecione. W tym kontekście nowy odcinek nie wydaje się być odosobnionym przypadkiem, lecz raczej naturalną konsekwencją historii, która nigdy nie znalazła ostatecznego rozwiązania. Obecność Rominy Junior w centrum debaty dodatkowo potęguje zainteresowanie, nie dlatego, że podsyca kontrowersje, ale dlatego, że jej rola w rodzinie nadaje jej symboliczną wagę, którą publiczność natychmiast dostrzega. Usunięty post był tylko kolejnym impulsem, ale w sieci odbił się echem jego asertywny ton, daleki od typowo powściągliwego podejścia Yari. Jej stanowisko wywołało pytanie, które fani zadawali sobie od lat. Czy konflikt rzeczywiście ucichł, czy też został po prostu odłożony na później? Zaraz po opublikowaniu posta wielu użytkowników powtórzyło stare wypowiedzi, łącząc incydent z ukrytym i nierozwiązanym napięciem. Aby wzmocnić przekaz, niektóre media donosiły, że w rodzinie gest ten nie został odebrany jako zwykły wybuch złości, lecz jako kolejny dowód kruchej równowagi. Oficjalne milczenie Albano odegrało ważną rolę. Nie było żadnej natychmiastowej odpowiedzi, żadnego oświadczenia, jedynie pozorny spokój, który wzmocnił echo gestu. Zanim oburzenie opadło, internetowa debata już wybuchła. Podzieleni fani, sprzeczne interpretacje, niektórzy bronili Yari, inni popierali Loredanę. Ten klimat ponownie przywrócił medialne zainteresowanie tą kwestią, czego nie było od dawna. W tej historii nazwisko Rominy Power pojawia się nieustannie. Nie dlatego, że interweniuje bezpośrednio, wręcz przeciwnie, często woli milczeć, ale dlatego, że jej postać zachowuje symboliczną władzę.
Widzowie zdają sobie sprawę z emocjonalnego wpływu, jaki jej relacja z Albano wywarła na rodzinę, a wszelkie późniejsze napięcia są nieuchronnie interpretowane w kontekście tamtej przeszłości. Romina Junior z kolei zawsze była bardziej zrównoważona. Jej publiczne wystąpienia są wyważone, dalekie od kontrowersji. Dlatego wielu było zaskoczonych, gdy jej nazwisko pojawiło się w kontekście nowych medialnych kontrowersji. Jej centralna pozycja w rodzinie sprawia, że jest częścią tej narracji, nawet gdy milczy. Wielu komentatorów zwróciło uwagę na interesujący aspekt. Za każdym razem, gdy sytuacja między Yari i Loredaną wychodzi na jaw, Romina Junior jest postrzegana jako potencjalny klucz do zrozumienia wewnętrznej równowagi. Nie dlatego, że interweniuje, ale dlatego, że reprezentuje ogniwo łączące różne uczucia i wrażliwości. Ostatecznie to nie sam odcinek ma największy wpływ, ale to, co reprezentuje. Każda rodzina, nawet ta najbardziej nagłośniona, zmaga się z delikatną równowagą, splątanymi uczuciami i ranami, których czas nie zawsze w pełni leczy. Historia Yari, Loredany i Rominy Junior przypomina nam, jak trudno jest zachować harmonię, gdy życie prywatne nieustannie przeplata się z życiem publicznym. Jednak te historie mają drugą stronę. Zdolność skłaniania nas do refleksji nad naszymi relacjami, więziami, które nas definiują, i odpornością potrzebną do stawiania czoła pozornie nieprzezwyciężalnym napięciom. Dynamika tej rodziny, z jej milczeniami, ponownych narodzinach i nieporozumieniami, staje się zwierciadłem, w którym wielu rozpoznaje coś znajomego. I pojawia się pytanie, co się stanie, gdy nadejdzie kolejny krok? Publiczne wyjaśnienie? Spotkanie za kulisami? A może nieoczekiwany nowy rozdział? Zanim zakończę, chciałbym zwrócić się do tych, którzy śledzą tę historię razem z nami. Ten kanał rozwija się dzięki społeczności, która lubi zgłębiać temat, analizować go i rozumieć, co kryje się za nagłówkami. Jeśli cenisz sobie tego typu treści, rzetelne, oparte na badaniach i przemyślane, Twoje wsparcie ma ogromne znaczenie. Jeśli chcesz, zostaw komentarz. Powiedz mi, co myślisz o tej historii, która dynamika wywarła na ciebie największe wrażenie i co twoim zdaniem może się wydarzyć dalej. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić przyszłych odcinków, ponieważ przygotowujemy jeszcze bardziej szczegółowe aktualizacje. A jeśli chcesz wesprzeć naszą działalność w bardziej konkretny sposób, możesz również przekazać darowiznę. Gest, który pozwala nam tworzyć coraz bardziej kompleksowe, przemyślane i wysokiej jakości treści.
Każdy datek, duży czy mały, pomaga utrzymać przy życiu tę niezależną przestrzeń poświęconą informacji i rozrywce. Teraz Twoja kolej. Czy uważasz, że ten odcinek będzie nowym punktem zwrotnym w relacjach rodzinnych, czy też pozostanie odosobnionym incydentem? Dajcie znać w komentarzach, bo jak w przypadku każdej wspaniałej historii, to właśnie wasze czytanie sprawia, że nabiera ona życia.